Co ze skrzyniami E-CVT czy CVT? Czy da się w nich zmniejszyć tarcie, straty wewnętrzne? Tak, jak i inne skrzynie biegów potrzebują odpowiedniego polepszenia sprawności poprzez dedykowaną, efektywniejszą kompozycję smarną, w tym przypadku skrzynia E-CVT, w której oprócz zmniejszenia zjawiska tarcia istotna jest efektywna cyrkulacja prądu. Dlatego został zastosowany pakiet MyNano E-CVT. To już jedna ze skrzyń CVT. I widok sporego ścieru metalicznego po około 52 tysiącach kilometrów na oleju zaleconym przez producenta. A ten samochód miał seryjne osiągi. Teraz już po około 45 tysiącach kilometrów od wykonania naszego pakietu silnik, skrzynia CVT, napęd. Choć samochód miał podniesione osiągi o ponad 30%, znacznie mniejsze tarcie, straty, kolosalnie mniejsza ilość ścieru metalicznego. Chcesz skorzystać z przełomowej technologii MyNano? Zapraszamy do bezpośredniego kontaktu.